Ponieważ ostatnio fatalnie umoczyłem, typując zwycięstwo Wisły Kraków z Górnikiem czy Chelsea z Liverpoolem, to sam nie wiem, czy w ogóle typować wygranego w meczu Ligi Mistrzów Arsenal Borussia Dortmund w polskim meczu, w którym w sumie, wliczając ławkę rezerwowych, no bo nie pierwszy skład, wystąpi 5 Polaków, plus Michał Listkiewicz w roli obserwatora UEFA. Mówię pięciu, bo Łukasza Fabiańskiego raczej w tym spotkaniu nie zobaczymy i obawiam się też, że także nie zobaczymy Kuby Błaszczykowskiego, którego trener Jurgen Klopp nawet nie zabrał z kadrą do Monachium na mecz z Bayernem. A może jednak jakaś krótka rola rezerwowego w tym spotkaniu jednak stanie się jego udziałem. Sam nie wiem, kogo typować, no bo po prostu nie mam jakoś ostatnio szczęścia. Rozsądek podpowiada mi, że jednak faworytem będzie Arsenal. Arsenalowi wystarczy zwycięstwo, żeby zapewnić sobie awans z grupy. Borussia musi wygrać, żeby tę nadzieję na awans jeszcze zachować. Arsenal, w ogóle obie drużyny w porównaniu z tym pierwszym meczem na Westfalenstadion w Dortmundzie wrześniowym, zremisowanym 1-1 po dość chaotycznej grze i właściwie dwóch takich szczęśliwych golach po błędach. Obie drużyny są dzisiaj w zupełnie innej formie, w zupełnie innej sytuacji, o wiele lepszej, co świetnie wróży temu spotkaniu. Dlaczego, jeżeli widzę jakieś większe argumenty za Arsenalem, to dlatego, że z siedmiu ostatnich meczów w Premier League i Lidze Mistrzów, wliczając to z Olympique Marsylia, nie przegrał żadnego, a tylko jeden zremisował, czyli mamy 6 zwycięstw w 7 ostatnich meczach. Gra na swoim Emirates Stadium, no i naprawdę w fenomenalnej formie jest Robin van Persie, który widziałem statystyki, jakby podliczyć gole strzelone w tym roku kalendarzowym, nie biorąc pod uwagę całego sezonu, tylko rok kalendarzowy, to strzelił tych bramek więcej nawet niż sam Leo Messi czy Cristiano Ronaldo. No jest zdecydowanym liderem Arsenalu, fantastycznie się czuje w roli kapitana, no jest tym prawdziwym kapitanem. No jak nie on, to kto? W dodatku Arsenal jest napompowany tym niesamowitym zwycięstwem na Stamford Bridge 5-3 z Chelsea. Co prawda postawa Chelsea w ostatnich meczach, choćby tym z Liverpoolem, w której szeregach widać tak wielki chaos, tak bardzo bez formy są ci kluczowi zawodnicy starzy jak John Terry, jak Didier Drogba, a Tacy piłkarze wydawało się solidni jak, no nie wiem, David Luiz okazują się kompletnymi chaosiarzami. Rzuciła mi się w oczy znamienna wypowiedź Alana Hansena, że tak bardzo jest użyteczny z przodu Luiz, a tak dużo błędów popełnia w defensywie, że powinien zostać przemianowany na ofensywnego pomocnika. Więc ten sukces z Chelsea akurat nie musi być argumentem za wielkością Arsenalu, no ale morale na pewno bardzo to podniosło drużynę Arsena Wengera. Pamiętamy, co się działo z tą drużyną na początku sezonu, co o niej mówiliśmy po tym meczu na Old Trafford 2-8. No, dzisiaj nastroje są tam zupełnie inne. Ale oczywiście Borussia Dortmund, skoro potrafiła wygrać z Bayernem w Monachium 1-0, drugie zwycięstwo z rzędu w Monachium po 3-1 w tamtym sezonie, teraz odmieniona drużyna przez Juppa Heynckesa, wydawało się, że no, będzie niepokonana wręcz po tych występach, czy w Bundeslidze, bardzo, przecież rekord Manuela Neuera bez straty gola, świetne mecze w Lidze Mistrzów z Napoli czy z Manchesterem City sprawiły, że już porównywano Bayern z Barceloną, z Realem, zastanawiano się, czy może przełamać dominację tych hiszpańskich drużyn. Mówię dominację, choć Real jeszcze nikogo nie zdominował, ale sądząc po grze w tym sezonie, no jeśli to jest drużyna na finał. W każdym razie, jeżeli tam tak mądrze potrafi grać Borussia i Robert Lewandowski zapowiada, że nie będzie błędu z pierwszego sezonu, z pierwszego meczu z Arsenalem, nie będzie huraganowych ataków, będzie wyczekiwanie, tak jak z Bayernem, na zadanie, na wykorzystanie błędu, na zadanie tego jednego ciosu, a przecież defensywa Arsenalu wciąż nie stanowi monolitu, wciąż popełnia błędy i skoro Robert Lewandowski tak świetnie radził sobie z defensywą Bayernu Monachium, wręcz chwalono go, w ogóle wybrano najlepszego zawodnika meczu, choć to nie on strzelił gola, ale te dwa kanały, które założył piłkarzom Bayernu, to przepychanie się z obrońcami, świetna gra tyłem do bramki, wręcz został stawiany jako wzór Mario Gomezowi, temu przecież strzelcowi wybitnemu w tym sezonie, najlepszemu Bundesligi, głównemu strzelcowi reprezentacji Niemiec. Więc Robert Lewandowski też przyjedzie tutaj napompowany świetnymi ostatnimi występami. No i będzie ciekawa konfrontacja. Skoro przyćmił Mario Gomeza, to może uda mu się przyćmić Robina van Persie w tej jego wielkiej formie. W bramce stoi Wojtek Szczęsny, który po fenomenalnym początku sezonu, no na przykład w tym spotkaniu z Włochami, pokazał, że jednak zdarzają mu się takie momenty gorsze, momenty zaćmienia. Nie widzę powodów, dla których Robert Lewandowski nie umiałby sobie poradzić z Perem Mertesackerem, czy kto tam obok niego w defensywie nie zagra. Więc liczę też, ponieważ obie drużyny grają tak ostatnio dobrze, na taki piękny pojedynek, na takie dwie naprawdę ofensywnie grające drużyny, takich młodszych braci Barcelony, trochę jak w ubiegłym sezonie, od czego obie drużyny na początku tego odeszły, ale szczęśliwie widać, że wracają. A na końcu wygranym i tak będzie jakiś polski zawodnik.